Dzień dobry Państwu. Nazywam się Martin Dahl i dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu prezentację pod tytułem Rozwiązywanie konfliktów w organizacji. Dzisiejsza prezentacja dotyczy jednego z najważniejszych, ale też najtrudniejszych obszarów pracy w organizacji, czyli konfliktów. Każda organizacja, w której pracują ludzie, będzie mieć konflikty. Możemy je ignorować, zamiatać pod dywan albo wykorzystać z drugiej strony jako szansę na rozwój i wdrożenie innowacji w danej organizacji. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać, dlaczego konflikty powstają, jakie są style ich rozwiązywania i jak skutecznie nimi zarządzać. Zacznijmy od tego, czym jest konflikt. Konflikt przede wszystkim nie musi być czymś negatywnym, jest naturalnym elementem interakcji między, między ludźmi i konflikt pojawia się zawsze wtedy, kiedy mamy różne cele, wartości lub sposoby działania. Kluczowe pytanie zatem brzmi nie czy mamy konflikt, ale co z tym konfliktem robimy. I jakie są źródła tych konfliktów w organizacji? No przede wszystkim tych źródeł może być kilka. Z takich najważniejszych chciałbym powiedzieć, że jednym z takich podstawowych źródeł to bardzo często są błędy w komunikacji albo niejasne przekazywanie informacji. Tym źródłem konfliktów też może być rywalizacja o zasoby, o budżet, o czas, o sprzęt, który mamy do, do dyspozycji, ale także źródłem konfliktów mogą być różnice w osobowości, które każdy, każdy z nas ma i spotyka ludzi, którzy mają inną, inną osobowość. To może być styl pracy, to może być różnica na poziomie wyznawanych przez nas wartości. Czasami się zdarza też tak, że źródłem konfliktów jest błędne obsadzenie w rolach w, w danej organizacji i też niewłaściwe dopasowanie obowiązków do charakteru, do możliwości, czy do danej osoby, czy potrzeb organizacji. No i też takim źródłem konfliktów często spotykanym są zmiany organizacyjne. Zmiana jest czymś, co my jako ludzie często się z nim tym borykamy i mierzymy i staje się to też niejednokrotnie źródłem konfliktów. A konflikt nie zawsze to musi być zły. Sam w sobie nie jest zjawiskiem negatywnym, ponieważ otwarta konfrontacja różnych poglądów może prowadzić do lepszych decyzji, do innowacji czy do usprawnień w procesie procesów organizacji. Konflikt często pokazuje czy ujawnia nam pewne ukryte problemy w komunikacji, w strukturze, podziale obowiązków, dzięki czemu mamy szansę je naprawić, zanim przerodzą się w poważniejsze kryzysy. A zatem umiejętne zarządzanie konfliktem zwiększa zaufanie w zespole, buduje kulturę dialogu i zachęca do otwartości na różne perspektywy. W dobrze funkcjonującej organizacji konflikt jest postrzegany nie jako zagrożenie, tylko jako narzędzie rozwoju i właśnie zmiany. Przechodząc dalej, to chciałbym Państwu pokrótce nakreślić pięć stylów radzenia sobie z konfliktem, czyli tak zwany model Thomasa Kilmana. On opisuje pięć strategii reagowania na konflikt, które różnią się sposobem asertywności oraz kooperacji. Rywalizacja oznacza będzie dążenie do narzucenia własnego rozwiązania i to jest jeden ze sposobów rozwiązywania konfliktów. Bardzo skuteczna w sytuacjach kryzysowych, ale może pogarszać re- relacje. Innym z taką strategią czy stylem jest unikanie, to odsuwanie konfliktu na później lub ignorowanie go, co czasem pozwala emocjom opaść, lecz w dłuższej perspektywie, perspektywie prowadzi do eskalacji problemu. Jeszcze innym sposobem radzenia sobie z konfliktem jest dostosowanie się, co oznacza rezygnację z własnych potrzeb na rzecz harmonii, dobre w sytuacjach, gdy sprawia się, sprawa nie jest dla nas kluczowa, a nadużywanie może prowadzić do frustracji. Dalej mamy kompromis. Kompromis polega na tym, że każda ze stron troszeczkę rezygnuje ze swojego stanowiska, ze swojego postulatu. To jest szybki i praktyczny sposób na rozwiązanie sytuacji konfliktowej, choć rzadko daje najlepsze rozwiązanie. I ostatnim takim sposobem radzenia sobie z konfliktem jest e, współpraca. Współpraca to jest właśnie najbardziej dojrzała strategia, która jest oparta na strategii win-win, czyli każda ze stron e, wygrywa i bardzo często jest, współpraca jest tym elementem, który prowadzi nas do nowego, lepszego rozwiąza- rozwiązania, e, ponieważ musimy wtedy wypracować nowy model poradzenia sobie z taką czy inną e, sytuacją. Rozszerzając ten wątek właśnie w współpracy, to pokrótce chciałbym też powiedzieć, na czym polega metoda win-win. Ona się składa z czterech takich etapów. Pierwszy zawsze polega na zrozumieniu problemu. Jeżeli zrozumiemy już ten problem, to wtedy przechodzimy do kolejnego kroku, czyli odkrywamy potrzeby zarówno jednej i drugiej strony, albo kilku stron, jeżeli jest więcej grup zaangażowanych w daną sytuację. Następnym krokiem jest wygenerowanie potencjalnych scenariuszy, opcji czy sposobów rozwiązania danego problemu czy danej sytuacji konfliktowej i na samym końcu wybieramy rozwiązanie, które jest najlepsze dla każdej ze, ze stron. Najczęstszy błąd, jaki pojawia się w, w konfliktach, to jest reagowanie emocjami zamiast, zamiast faktami. W sytuacjach konfliktowych właśnie ludzie bardzo często reagują emocjonalnie, zamiast opierać się na rzeczowej i komunikacji. Pod wpływem stresu, napięcia czy poczucia zagrożenia włączają nam się mechanizmy obronne. Bardzo często wtedy zaczynamy atakować i, i, i oceniać lub generalizować. Wtedy pojawiają się takie sformułowania, czy mogą się pojawić, ty zawsze, ty nigdy, zamiast opisać konkretne zachowanie i jego, jego konsekwencje. Szanowni Państwo, emocjonalna reakcja eskaluje konflikt, ponieważ druga strona czuje się zaatakowana i również przechodzi do defensywy. Zamiast rozmawiać o problemie, rozmawiamy wtedy o emocjach, interpretacjach i przypisywaniu różnych intencji. Dlatego podejście do reakcji emocjonalnej, czy przejście od reakcji emocjonalnej do podejścia faktograficznego, opisanie sytuacji, jej skutków i potrzeb pozwala na spokojny dialog i znalezienie dobrego rozwiązania. W konflikcie też przydatne są nam niektóre techniki, które nam pozwalają ten konflikt lepiej rozwiązać, czy lepiej sobie z nim radzić, albo nim, nim zarządzać. Chciałbym pokrótce opowiedzieć o czterech takich, takich podstawowych sposobach. Pierwszym z nich to jest na pewno aktywne słuchanie, które pozwala nam lepiej zrozumieć drugą, drugą stronę. Żeby to jeszcze wzmocnić, to możemy stosować parafrazę. Parafraza jest takim krótkim podsumowaniem tego, co usłyszeliśmy i bardzo często polega na powtórzeniu tego tymi samymi bądź innymi słowami, po to, żeby doprecyzować, czy oby na pewno chodziło o tą, a nie inną, inną kwestię. No i komunikaty ty staramy się zastępować komunikatami ja. To jest bardzo ważny taki element, jeśli chodzi o zarządzanie sytuacją konfliktową, gdzie mówimy o sobie i o swoich odczuciach i doznaniach. Bardzo przydatne też komunikaty ja są w udzielaniu informacji zwrotnych, czyli nie mówimy komuś, że ty robisz źle albo robisz różne rzeczy beznadziejnie, tylko mówimy o sobie, na przykład jeżeli ty robisz to w ten określony sposób i nazywamy ten, ten sposób, no to ja wtedy czuję się z tym gorzej, albo nie mogę poukładać swojej pracy, albo to, co akurat jest akurat stanem, stanem faktycznym. I bardzo dobrym sposobem na też, czy techniką pracy w konflikcie są pytania otwarte, na przykład w stylu, co będzie dla Ciebie dobrym rozwiązaniem, albo jak chciałbyś rozwiązać ten problem. Wtedy zyskujemy możliwość, tą perspektywę wejścia w tą, tą perspektywę drugiej, drugiej osoby. Kolejnym krokiem radzenia sobie sytuacjami konfliktowymi w organizacjami jest model rozwiązywania konfliktów. Tutaj są cztery takie kroki. Pierwszym jest zawsze nazwanie problemu, potem określamy wpływ tego, tego, tego problemu na nas, na organizację, na zespół na przykład. Dalej pytamy tą drugą stronę właśnie, jak ona to, to widzi i szukamy wspólnego rozwiązania. Bardzo ważna też może okazać się rola lidera w tym procesie, ponieważ lider nie rozstrzyga, kto ma rację. Lider tworzy przestrzeń do rozmowy, pomaga stronom znaleźć rozwiązanie, dba o atmosferę i komunikację. Dobry lider jest innymi słowy facylitatorem, a nie sędzią w danej e, sytuacji. Podsumowując, e, chciałbym powiedzieć e, jeszcze raz, że konflikty są nieuniknioną częścią funkcjonowania każdej organizacji, ponieważ wszędzie tam, gdzie współpracują ludzie, pojawiają się różnice zdań, potrzeb i interesów. Sam konflikt nie jest problemem, problemem jest, może być to dopiero, jak na niego reagujemy, kiedy potrafimy rozwiązać czy rozmawiać o różnych problemach i różnicach otwarcie i z szacunkiem. Konflikt staje się impulsem do zmian, usprawnienia i rozwoju zespołu. Kluczowe znaczenie ma tutaj komunikacja oparta na faktach, uważnym słuchaniu i poszukiwaniu rozwiązań korzystnych dla obu stron. Organizacje, które uczą się konstruktywnego radzenia sobie z konfliktem, budują kulturę dialogu, zaufania i współodpowiedzialności. Konflikt nie musi dzielić, może jednoczyć i inspirować do współpracy. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za uwagę i do widzenia.